Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi. Zbliża się Wielkanoc, słuchajcie, żurki i baby królują gdzieś tam w internecie, natomiast ja dzisiaj chciałam Wam zaproponować razem oczywiście z Thermomix i z platformą Cookidoo, chciałam Wam zaproponować zupę chrzanową z jajkiem przepiórczym. Mam nadzieję, że skusicie się na tą wersję, na tą propozycję zupy podczas Wielkanocy. Myślę, że po pierwsze chrzan bardzo zdrowy, wzmacniający naszą odporność. Po drugie, mam nadzieję, że ten smak Wam bardzo przypadnie do gustu. Co będziemy potrzebować do naszej zupki dzisiaj? Cebulę, ziemniaki, olej rzepakowy, koncentrat wykonany tutaj właśnie, koncentrat bulionu warzywnego, tak wykonany w Thermomix, śmietana, mleko, ząbek czosnku, masło przepiórcze, jaja, chrzan, sól, pieprz do smaku. No i słuchajcie, rozpoczynamy gotowanie. Do naczynia miksującego wkładamy sobie cebulkę pokrojoną w ćwiartki, 80 do 100 gram. Ja ponieważ lubię cebulę, więc pozwolę sobie wrzucić 100, idealnie. Dalej zakładamy naszą pokrywę razem z miarką i teraz nam Thermomix potnie naszą cebulkę. 5 sekund, ustawiamy obroty na piątkę. Muszę Wam się przyznać, że zawsze nad cebulą płakałam, jak ją kroiłam wcześniej, zanim miałam Thermomix, natomiast teraz nie ma takiego problemu, nie martwię się o swój makijaż, o swoje rzęsy, że gdzieś mi się tusz rozmarzy, więc to jest o tyle super. Propozycja dla tych, co płaczą cebulę, to myślę, że to super rozwiązanie. Dodajemy 400 gram ziemniaków i tutaj słuchajcie, informacja, że pokrojonych w 2-milimetrowe plastry. Czyli wrzucamy sobie takie ziemniaczki.
Dobra, robimy dalej. Teraz dodajemy oleju rzepakowego. Ja mam akurat ryżowy, ale to też ryżowy właściwie tak naprawdę pasuje do wszystkiego. Robimy dalej. Zakładamy naszą pokrywę razem z miarką. Robimy dalej i teraz 6 minut będzie nam gotował nasz Thermomix, właściwie tak podpiekał nasze ziemniaki z cebulką i z olejem w 120 stopniach i obracamy obroty tylko na dwójkę. Także ja za chwileczkę do Was wracam. I słuchajcie, mamy już tutaj troszeczkę podduszone nasze warzywka. Sobie ściągnę je tu niżej. Ładnie ziemniaczki pachną z cebulką, słuchajcie. Teraz dodajemy 500 gram wody. Jak zwykle przelałam, <laughs> słuchajcie, przelałam. I dodajemy łyżkę koncentratu. O tym mówiłam, co będziemy potrzebować na początku. Chciałam Wam teraz troszeczkę powiedzieć o tym koncentracie. To jest, jak ja na to mówię, taka pulpa, słuchajcie. Zmiksowane wszystkie praktycznie warzywa, które są. Oczywiście przepis jest tutaj w Thermomixie, w platformie Cookidoo, wpisując sobie koncentrat warzywny, koncentrat bulionu warzywnego, to właśnie znajdziecie. Tutaj w przepisie jest koncentrat bulionu drobiowego. Ja najczęściej tak naprawdę nie korzystam z tych mięsnych, tylko z wersji warzywnej. I słuchajcie, taki słoik, ja troszeczkę ubrałam z tego, natomiast troszeczkę więcej tego było z koncentratu. To jest taka porcja, jedna porcja, która jest tutaj z przepisu. I ten koncentrat, słuchajcie, do 3 miesięcy możemy trzymać w lodówce. Tu jest taka gruboziarnista sól, więc ona nam tak naprawdę spełnia warunki takiego konserwantu, który umożliwia nam trzymanie tego koncentratu do 3 miesięcy, właśnie tak jak mówiłam, w lodówce. Słuchajcie, to jest zamiast, nie wiem, tradycyjnej jakiejś tam kupowanej w sklepie wegety tak zwanej, czy jakieś tego typu, czy kostek jakichś właśnie warzywnych czy drobiowych.
to zdecydowanie to jest zdrowsza i lepsza wersja. Po pierwsze, dlatego że wiecie, co wkładacie do tej mikstury, że tak powiem, do tej pulpy, do tego koncentratu. Po drugie, jakie dacie warzywa, jakiej jakości warzywa, to taką będziecie mieć też właśnie tą potrawkę, znaczy ten koncentrat. Ja tylko i wyłącznie, jak mi się skończy, to zaraz robię nowy i tylko i wyłącznie takiego koncentratu używam do wszelkiego rodzaju potraw. Zresztą Thermomix tak naprawdę sugeruje i tak troszeczkę wymusza na nas, mogłabym powiedzieć, właśnie zrobienie tego koncentratu, ponieważ do każdego, praktycznie, no nie do każdego, ale do większości potraw, które są tutaj w Thermomixie, dodajemy właśnie ten koncentrat. Także proponuję Wam sobie pierwsze co zrobić właśnie taki koncentrat, żeby go mieć zawsze w lodówce. I tutaj do tej zupy też dodajemy jedną łyżeczkę tego koncentratu i dajemy dalej. Robimy dalej 200 gram śmietany. 200 gram mamy. Robimy dalej. 100 gram mleka, takiego tłuściejszego, słuchajcie. Ja mam akurat bez laktozy. Bez laktozy to taki, który nie zawiera mleka w proszku. Dalej, ząbek czosnku, 30 gram masła. Mamy. Dalej. I zakładamy teraz naszą pokrywę z miarką i będzie nam się gotowała nasza zupka 5 minut, obroty na jedynkę. A ja, słuchajcie, bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi oraz zapraszam Was do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku Lemańska Joanna bądź grupy na Facebooku Thermomix i życie stało się prostsze. Tam też znajdziecie różne ciekawostki, różne informacje. Na moim prywatnym kanale Joanna Lemańska, słuchajcie, często zamieszczam zdjęcia z tego, co gotuję na co dzień. Oczywiście, słuchajcie, gotuję wszystko w Thermomixie. Często pytacie mnie podczas prezentacji, czy jakiegoś tam bezpośredniego kontaktu, czy telefonicznego kontaktu, czy ja rzeczywiście wszystko gotuję w Thermomixie. Tak, słuchajcie, gotuję wszystko w Thermomixie. Garków tak naprawdę praktycznie w ogóle nie używam. Czasami służą mi garki tylko do przelania jakichś rzeczy, Nie wiem, albo zostanie nam na przykład zupa i jest jej trochę więcej, więc ją sobie przekładamy do garnka, żeby ją mieć na później bądź na drugi dzień. Albo ewentualnie robię coś podwójną, potrójną porcję, więc wtedy też przelewam sobie do garnka. Natomiast tak normalnie na co dzień, gotując dla 4 osób w naszej rodzinie, gotuję wszystko w Thermomixie. Na przykład, słuchajcie, ziemniaki gotuję w Thermomixie. Dlaczego? Dlatego, że raz w życiu mi się zdarzyło, że zapomniałam o tym, że zostawiłam na płycie garnek z ziemniakami. Oczywiście woda, poszłam do ogródka, zajęłam się jakimiś pracami w ogródku, no i wracam, oczywiście garnek spalony, woda się wygotowała. Więc już nigdy więcej nie robię tego błędu. Teraz gotuję wszystko w Thermomixie. Oczywiście możecie sobie wpisać w platformę Cookidoo gotowanie ziemniaków i tam nawet <laughs> sam Thermomix Wam podpowie, ile ziemniaków wrzucić, gdzie, na jaką temperaturę ustawić i na jaki czas, żeby te ziemniaki były dobrze ugotowane. Więc nastawiam tylko tutaj program i tak naprawdę się nie martwię, mogę iść na ogródek, zacząć robić zupełnie coś innego, nie myśleć o ziemniakach. A Thermomix, jeżeli ugotuje mi te ziemniaki, daje mi sygnał, że już są ugotowane, a później, jeżeli przez 5 minut nie jest używany Thermomix w ogóle, on sam się wyłącza. Więc nie ma takiego niebezpieczeństwa, że coś się stanie w kuchni, jeżeli go zostawimy, jak on gotuje i zapomnimy o nim. On, słuchajcie, sam po prostu się wyłączy i na tyle to jest bezpieczne, że nic nam się takiego nie wydarzy. Słuchajcie, jajka gotuję też tylko w Thermomixie. No tak naprawdę przekonałam się do wszystkiego, wszystko tu jest i wszystko robię na co dzień. Tak naprawdę śmiejemy się z moim mężem, że Thermomix u nas przynajmniej 7 razy dziennie pracuje, no bo robimy różne koktajle, różne musli, jakieś owsianki, kaszki manny, jak Emilka chce kaszkę, to robi sobie kaszkę na śniadanko, szakszukę na śniadanie na przykład też proponuję, jest cudowna z wykorzystaniem naszej waromy. Oczywiście zupy, drugie dania, kolacje, też wykonuję wszystko w Thermomixie. Oczywiście chleby, pieczywo, to tylko tutaj z wykorzystaniem Thermomixa. Jest to najprostsze i najszybsze. Z ciekawości powiem Wam, że wykonanie bułeczek w Thermomixie zajmuje tak naprawdę wyrobienie ciasta Thermomixowi, bo to on pracuje, wyrabia Thermomix nam ciasto na bułeczki około 3 minut. Słuchajcie, no, za 3 minuty mamy ciasto wyrobione, wstawiam tylko do piekarnika i się piecze.
Nic bardziej prostszego. Także słuchajcie, wszystko tu robię w tym. A oczywiście deserki, nie deserki. Jeżeli mamy gości, to też słuchajcie, jakieś likierki, nie likierki, drinki bezalkoholowe czy z alkoholem. No tak naprawdę robimy w nich wszystko. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić, co proponuje nam książka Cookidoo, która jest tutaj wbudowana w Thermomix, czy na przykład chcecie sobie sprawdzić, czy tam są przepisy takie, które by Wam odpowiadały, a tych przepisów, słuchajcie, jest już prawie 4000. To wejdźcie sobie na stronę internetową www.cookidoo.pl. Tam możecie się zarejestrować i słuchajcie, do rejestracji potrzebny jest tylko adres mailowy, wymyślacie sobie jakieś hasło i dostęp do platformy Cookidoo macie przez 30 dni za darmo. Nawet jak nie macie Thermomixa, możecie sobie tam na tą platformę wejść, zarejestrować się i możecie sobie zobaczyć, jakie przepisy są na platformie Cookidoo. Oczywiście są tutaj też dostępne w Thermomixie, bo tutaj mamy wbudowaną na tablecie właśnie, jak widzicie, tą platformę Cookidoo. Najlepiej sobie tak sprawdzić, słuchajcie, będziecie wiedzieć, czy tak naprawdę wykorzystacie, czy te przepisy, które ta platforma nam proponuje, będą wykorzystane, jeżeli na przykład zakupicie sobie Thermomix. Teraz nakładamy na dolną część przystawki Varoma, czyli dolna część przystawki Varoma, tą górną ściągamy, bo Varoma składa się z dwóch poziomów. I do dolnej części przystawki Varoma wkładamy 4 przepiórcze jaja. Słuchajcie, ja pozwolę sobie włożyć troszeczkę więcej, ponieważ my lubimy te jajeczka, więc na pewno je zjemy z zupką. Więc wkładam wszystkie te, które są w opakowaniu. Robimy dalej. Przykrywamy naszą nakładkę Varoma. I teraz nam Thermomix będzie gotował naszą zupę łącznie z jajkami przepiórczymi około 15 minut. Także Thermomix będzie pracował, a ja, słuchajcie, wracam do Was za chwilkę. No i słuchajcie, nasza zupka z jajkami się ugotowała. Jajka przepiórcze sobie ściągamy. Przystawkę naszą Varoma. Ja sobie teraz te jajka przełożę na talerz. Za chwileczkę je będę obierała.
Proszę, mamy ugotowane. Fajne jest to, że właśnie nie musimy osobno w żadnym garnku już gotować wody, zużywać prądu, tylko po prostu mamy wszystko, tutaj się nam gotuje zupa, u góry nam się ugotowały jajka. Jajka obrać, przekroić na pół, odstawić. I teraz tak, do naczynia miksującego włożymy sobie 40 gram chrzanu tartego ze słoika. Słuchajcie, w informacjach, bo każdy przepis w ogóle w platformie Cookidoo ma taki podpunkt wskazówki, czy tam podpowiedzi i warto sobie je przeczytać przed ugotowaniem jakiejś potrawy, ponieważ no, fajne tam różne takie właśnie informacje możecie znaleźć. I tam też jest informacja, że możemy sobie kupić świeży w sklepie chrzan i po prostu go zetrzeć. Oczywiście zetrzeć możemy też w Thermomixie, więc nie będziecie trzeć na tarce tak jak to kiedyś bywało. Ja natomiast korzystam dzisiaj z takiego chrzanu, który jest ze słoika i wrzucam sobie 40 gram. Słuchajcie, możecie wrzucić sobie trochę więcej, jeżeli lubicie chrzan i lubicie taką ostrzejszą zupkę, to możecie sobie dołożyć trochę więcej. Ja dałam też więcej, około 60 gram. 150 gram kwaśnej śmietany dokładamy jeszcze. Oczywiście, jeżeli na przykład nie chcecie tyle śmietany dokładać do zupy, to możecie to pominąć. Nie ma problemu. O, ja dam troszeczkę, minimalnie mniej. Dajemy dalej. O, pobrudziłam trochę. Dodajemy teraz soli do smaku, czyli słuchajcie, najpierw trzeba spróbować. Sobie spróbuję naszą zupkę. Troszeczkę tak trzeba dosolić. I robimy dalej. Dodajemy pieprz czarny. Też do smaku, w zależności od tego, jak lubicie pieprz, to tak możecie sobie dołożyć. I teraz tak, cytrynkę sobie przecinamy i wyciskamy sok z cytryny. 20-30 gram.
Jeżeli zależy Wam, żeby jakaś tam pestka nie wpadła Wam do środka, to możecie sobie podstawić, słuchajcie, koszyczek, który jest oczywiście dołączony tutaj ze całego zestawu Thermomix. I wtedy nie będziecie mieć pestek w zupie z cytryny. Robimy dalej. Zakładamy pokrywę z miarką. Dalej. I teraz słuchajcie, mam taką informację, zawsze taką informację mamy w przypadku zup kremów, że ustawiamy na początku obroty 5, a następnie stopniowo zwiększamy obroty. Tutaj zwiększamy obroty do 10. Czyli najpierw na piątkę. I jak Thermomix troszeczkę się rozkręci, to zwiększamy stopniowo do dziesiątki. Trochę głośno było. Słuchajcie, ja w międzyczasie obieram sobie jajka nasze przepiórcze, żeby sobie dołożyć do zupki. Dalej. I mamy zupę chrzanową, mamy gotową. Mam nadzieję, że taka propozycja Wam naprawdę przypadnie do gustu i spróbujecie przynajmniej ją wykonać przed świętami czy podczas świąt wielkanocnych. Nalewamy sobie zupę na talerz. Pachnie, słuchajcie, przepięknie chrzanem. Kolor ma też taki piękny, ładny. I słuchajcie, przetniemy sobie teraz nożem nasze jajeczka przepiórcze i położymy na wierzch. Tutaj mamy tak, tą stronę. Słuchajcie, można tutaj, jest taka propozycja też w uwagach, że można sobie dołożyć na te jajka, położyć kawior, ewentualnie posypać szczypiorkiem. Więc to już tak naprawdę, co dodajecie na wierzch tej zupy, to pozostawiam Wam. Natomiast tak prezentuje się zupa chrzanowa. Słuchajcie, uwierzcie, jest przepyszna. Zachęcam Was do wypróbowania. Jak widzieliście, zresztą jak wszystko gotowane w Thermomixie, to jest wszystko bardzo, bardzo proste. No i dodatkowo jeszcze smaczne. Ja życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim cudownych wypieków.
wszelakich i wytrawnych, i słodkich, spokoju, zdrowia, dużo zdrowia i do zobaczenia. Śledźcie mój kanał na YouTubie, czekajcie na następne filmiki, bo szykują się następne w najbliższym czasie. Smacznego, kochani, do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Pa!